Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj do Was przychodzę z unboxingiem, w którym pokażę Wam, jakie książki ostatnio do mnie przyszły i jakie książki kupiłam. Także jeżeli jesteście ciekawi, co się tutaj znajduje, to zapraszam Was dalej do oglądania. Ostatnio na Instagramie pytałam się Was, czy wolicie, żebym nagrała Instastory, w którym będę rozpakowywała paczki z książkami, czy chcecie osobny film na YouTubie. Większość z Was zagłosowała, że preferujecie film na YouTubie, także tutaj umieszczam te procentowe proporcje, żeby nie było, że sama podjęłam taką decyzję. Także tak oto tutaj jestem cała na biało i nagrywam ten film. <laughs> W każdym razie, kochani, dawno taki film nie pojawił się u mnie na kanale, a z racji tego, że jakby jakoś dużo tych paczek napłynęło i nie zdążyłam ich wszystkich rozpakować w reading vlogach, to stwierdziłam, że czemu nie? I jakiś czas temu zrobiłam zamówienie na outlecie Świata Książki, chyba tak? I kupiłam tam 4 książki. Jedna właśnie spadła. <laughs> Profesjonalny unboxing jak zawsze, więc może od tych książek zacznę. Niemniej jednak zanim przejdę do pokazywania tych wszystkich pozycji, które się tutaj znajdują, to chciałam jeszcze jedną kwestię tutaj poruszyć, a właściwie ogłosić. Mianowicie w zeszłym miesiącu, kiedy organizowałam kryminalny maraton weekendowy, mówiłam Wam, że w październiku nie będę miała czasu, żeby zorganizować maraton, ponieważ w każdy weekend gdzieś wyjeżdżam. Tak się akurat złożyło, że przez aktualną sytuację wszystkie moje plany gdzieś tam się rozeszły, nigdzie nie wyjeżdżam i ostatni weekend tego miesiąca będę miała wolny. Prawdopodobnie piątek i poniedziałek też będę miała wolny. Także stwierdziłam, że zorganizuję maraton klasyczny w ostatni weekend października. Gdybyście byli zainteresowani dołączyć do tego wydarzenia, to jak zawsze na Facebooku pojawi się wydarzenie, do którego możecie się przyłączyć, gdzie będziemy dzielili się swoimi postępami czytelniczymi, gdzie będziemy się wspólnie motywowali. Pamiętajcie, że ma to być zabawa, to nie są wyścigi. Dobrze, żebyśmy wszyscy miło spędzili czas. Nie wiem, czy ktokolwiek będzie zainteresowany, bo wiem, że straszny bałagan się tutaj pojawił z racji tego, że najpierw mówię, że nie będzie maratonu, teraz mówię, że jest. No ale sytuacja jest jaka jest, każdy widzi i te plany naprawdę zmieniają się z dnia na dzień, więc stwierdziłam, że warto wykorzystać ten czas na wspólne motywowanie się do czytania i żeby jakoś tak miło spędzić ten czas. Także tylko takie krótkie ogłoszenie, więcej informacji znajdziecie w opisie. Gdybyście mieli jakiekolwiek pytania, to oczywiście piszcie do mnie na Facebooku, Instagramie, mailowo, gdzie Wam wygodnie. A ja teraz już przechodzę do książek, które się tutaj znajdują, bo chyba wszyscy na to czekamy, ja też. Dobra, zacznę od tych książek, które sobie kupiłam na outlecie Świata Książki. Pierwszą książką jest to pozycja Elizabeth Gaskell, Panie z Cranford. To jest akurat ta edycja Angielskie Ogrody, chyba tak się nazywa. Ja o tej książce w sumie za dużo nie słyszałam, ale ona kosztowała jakieś grosze, więc stwierdziłam, że po prostu ją wezmę.
<laughs> To jest, słuchajcie, mój wyznacznik kupowania w outlecie. W każdym razie mamy tutaj przedstawioną historię z końca XIX wieku i akcja rozgrywa się, jak sama nazwa wskazuje, w Cranford. Jest to miasteczko w hrabstwie Cheshire w Anglii i właściwie z tego, co przeczytałam w opisie, to przedstawione jest tutaj życie kobiet, które są starymi pannami i właściwie ich życie od najmłodszych lat się nie zmieniło, a życie wokoło jakby cały czas gna do przodu i się zmienia, więc wydaje mi się, że to będzie taka bardziej pozycja, w której będziemy mogli zaobserwować te zmiany i tego, jak to otoczenie wpływa na bohaterki i jak wygląda ich codzienność. Kolejna książka to jest akurat pozycja, którą ja już czytałam, ale stwierdziłam, że muszę ją mieć na swojej półce, mianowicie jest to reportaż Justyny Kopińskiej, Polska odwraca oczy. Ja tę książkę nawet polecam w ramach Damatonu. Uważam, że jest to akurat pozycja, którą warto przeczytać, z którą każdy powinien się jakby zaznajomić. Może tematy, które są tutaj poruszone, nie są dogłębnie przeanalizowane i nie są bardzo opisane, ale żeby poznać główne wątki w ważnych sprawach, które dotyczą Polski, to jak najbardziej uważam, że jest to akurat książka, po którą warto sięgnąć. Ja akurat dużo informacji z tej pozycji wyciągnęłam i później, kiedy chciałam jeszcze jakby poznać głębiej wszystkie te sprawy, to sama sobie już szukałam. Także jeżeli jeszcze nie czytaliście, to polecam, ale ostrzegam, że jest to akurat cięższy kaliber i nie jest to najłatwiejsza książka. Kolejna książka jest to pozycja Kuba Wojtaszczyka, Dlaczego nikt nie wspomina psów z Titanica. Ja kiedyś o tej książce już co nieco słyszałam. Jak tylko zobaczyłam, że jest ona w promocyjnej cenie, to stwierdziłam, że sobie ją wezmę. Właściwie te książki przyszły w stanie idealnym. Jedyny mankament tej pozycji to jest tutaj taki lekko zagięty róg, co kompletnie mi nie przeszkadza, jakby nie mam z tym w ogóle problemu. I akurat akcja tej książki rozgrywa się w 1945 roku, więc tutaj już jakby jestem kupiona na starcie. I w tej książce akurat przedstawione są losy nietuzinkowych osób, które podróżują wraz z cyrkiem i losy tych ludzi się ze sobą przeplatają, my się co nieco o nich dowiadujemy. No i wydawało mi się to dość ciekawe, ponieważ tutaj między innymi są takie postacie jak Karzeł Szczepan, który kiedyś grał w cyrkowym kabarecie Hitlera, Lena, przedwojenna kobieta guma, Damiel, nazista z Łodzi, udający niemowę, Volksda... Nie przeczytam tego, bo nigdy nie uczyłam się niemieckiego, więc no, jakby <laughs> pominę to. A także podająca się za wróżkę Irminę cudem ocalała Felicja i przechrzczony Żyd Moryc. Także jak widzicie, jest tutaj bardzo dużo charakterów i myślę, że to naprawdę może być ciekawa książka. Jeżeli czytaliście, dajcie mi znać, co o niej sądzicie, bo ja gdzieś widziałam recenzję tej książki i wiem, że była ona pochlebna, także dlatego też między innymi zdecydowałam się na zakup. I ostatnia książka, którą sobie zakupiłam, jest to książka Mikołaja Milcke, Różowe kartoteki. I akurat w tym reportażu poruszona jest sprawa Ksawerego Downara. Ja o niej zbyt wiele nie wiem, tylko tak ogólnie, więc stwierdziłam, że dobrze byłoby się zaznajomić z tym tematem, bo Jest to w sumie temat z 2015 roku, także dlaczego nie? Jak przeczytam, to na pewno więcej Wam coś o tym reportażu powiem. A teraz już przejdę do paczek, które się tutaj znajdują, bo tutaj też są cudowności. Także pierwszą książkę, którą tutaj mam, a właściwie tutaj są dwie książki. Zrzucę to na ziemię, później to posprzątam. Są to najnowsze pozycje od wydawnictwa Insignis. O tej nie wiedziałam. O tej wiedziałam. Dobra, to może najpierw pokażę tę, o której słyszałam, o której coś mniej więcej wiem. Mianowicie jest to książka Reginy Brett, Trudna miłość, mama i ja. Ja wiem, że Karolina z kanału Kombuk nagrywała film na temat tej książki. Wiem, że nawet nagrywała wywiad z autorką, także jeżeli jeszcze nie widzieliście, to jak najbardziej odsyłam do Karoliny i polecam tamten film, bo możecie na pewno wiele się z niego dowiedzieć. Zresztą możecie też usłyszeć, co o samej książce mówi autorka. Ja byłam zainteresowana w ogóle tą książką, ponieważ słyszałam, że książki Reginy Brett są dobre i warto się z nimi zapoznać. Ja jeszcze żadnej nie czytałam, wszystko przede mną, zacznę od tej ostatniej, aczkolwiek wiem, że chyba na Legimi mam inne pozycje też tej autorki, także w sumie jeszcze nic straconego. W każdym razie autorka tutaj porusza temat relacji z matką, jak sama nazwa wskazuje. Mówi też o miłości, ponieważ jak właściwie w pierwszym zdaniu jest podane, o miłości do swojej mamy, która nie potrafiła kochać własnej córki. Także myślę, że to może być bardzo przejmujący i osobisty portret tych relacji między autorką a jej mamą. Tutaj są zdjęcia w środku, gdybyście byli zainteresowani tą pozycją. O, jest w ogóle twarda oprawa, bo o tym nie wspomniałam. I drugą książką, o której właściwie tak nie do końca wiedziałam, bo myślałam, że tylko jedna przyjdzie. Mianowicie jest to książka Jamesa Weasleya Rawlsa Inwestuj w siebie, jak przeżyć koniec świata, plan na niepewne czasy. Wydaje mi się, że jest to bardzo aktualna pozycja. Pandemia, atak terrorystyczny, katastrofa naturalna, globalne załamanie finansowe. Jedno wydarzenie potrafi wywrócić do góry nogami całe nasze życie. Jakby tutaj nie mamy co do tego żadnych wątpliwości. James Rouse, były oficer wywiadu Armii Stanów Zjednoczonych i założyciel survivalblog.com, wyjaśnia, co musi wiedzieć, aby chronić siebie i swoją rodzinę w najtrudniejszych sytuacjach. Czyli to będzie chyba taka bardziej książka, w której on dzieli się swoim doświadczeniem i tego, jak sobie radzi w sytuacji kryzysowej. Widzę, że tutaj jest właśnie rozpisane to na takiej zasadzie jak... A, to dobra, zapach. Usłyszałam taki dziwny dźwięk. Jak na przykład strój taktyczny, bezpieczeństwo, zagadnienia ogólne, takie przygotowanie bardziej wojskowe. Myślę, że sobie tę książkę przejrzę, może mi się kiedyś to przyda. Mam nadzieję, że nie, że za niedługo wszystko wróci do normy. Kolejna książka jest to książka od wydawnictwa poznańskiego. Tutaj otworzymy. Uwaga, uda się.
Ha! Udało się prawie. Ohoho! Ale pięknie zapakowana. O, już wiem, co to jest. Już widzę opakowanie. O, tada! Jest to jeden z najnowszych reportaży wydawnictwa poznańskiego, czyli Powiedziała, śledztwo, które zdemaskowało Harveya Weinsteina i zapoczątkowało ruch MeToo. Jodi Kantor i Megan Twohey? Chyba tak. Jak sam tytuł, a właściwie podtytuł wskazuje, mamy tutaj poruszony temat Harveya Weinsteina i MeToo. Warto podkreślić, że jest to reportaż śledczy, w którym autorki skupiają się na tym, jak ta sprawa wyglądała od samego początku. Ja byłam na bieżąco z całą tą sytuacją, ale tak wiem, że bardzo wiele faktów mi gdzieś umknęło, bo w aktualnej dobie dezinformacji, fake newsów jest tego tyle, że aż trudno niekiedy stwierdzić, co jest prawdą, a co jest fałszem, więc tym bardziej ucieszyłam się, kiedy właśnie dowiedziałam się, że będzie reportaż, jest on gruby, co też mnie bardzo cieszy, bo wiem, że ten temat po prostu będzie lepiej opracowany. I tutaj jeszcze w środku jest przecudowna naklejka. No i torba, ekstra torba. I wiem, że kiedyś oglądałam dokument o całej tej sprawie i też oglądałam dokument o tej sprawie z R. Kelly. To jest straszne. Powiem Wam, <laughs> to jest okropne. Jakby nie rozumiem, czemu coś takiego się dzieje. Okej, teraz paczka od wydawnictwa... Dobra. <laughs> Od wydawnictwa kobiecego. U, jaka cieniutka. Myślałam, że ona będzie grubsza. Melodia mgieł dziennych. Marta Bijan. Gdzieś mi przewinęły się jakieś recenzje na YouTubie i gdzieś tam coś kiedyś mi się rzuciło w oczy chyba na Instagramie. To, że jest to książka bardzo zaskakująca, że jak zaczynamy ją czytać, to spodziewamy się zupełnie czegoś innego, a wszystko zmienia się tak, że jakby potrafi to wgnieść w fotel. I podobno jest to książka, która zostaje z czytelnikiem na dłużej. Przeczytam, przekonam się, to Wam powiem. <laughs> Z tego co kojarzę, mamy tutaj przedstawioną historię piosenkarki i menadżerki, ale wszystko poznajemy z perspektywy menadżerki, która jest tam cały czas w cieniu Melodii, bo tak nazywa się ta piosenkarka. I ta menadżerka też jakby jest związana z muzyką, to znaczy chciałaby zacząć śpiewać, ale wiecie, nie udaje jej się to tak do końca. Nic więcej nie wiem, jakby jestem w szoku, że ta książka jest taka krótka i no zastanawiam się, jak tak wiele emocji, o których słyszałam w recenzjach, może zmieścić się w takiej krótkiej książce. Jestem zaintrygowana. Aha, i Marta Bijan sama jest piosenkarką, która urodziła się w Sosnowcu, czyli w sumie niedaleko. Tak. Teraz jakaś taka większa paczucha, więc wezmę nożyczki, żebym tutaj nic nie rozerwała. Okej.
Haha. Tutaj jest nowość od wydawnictwa iuvi, Jordyn Taylor, Dziewczyna z Paryża. I z tego co wiem, są tutaj dwie historie, coś co mnie zawsze fascynuje, ponieważ uwielbiam, kiedy książki są właśnie prowadzone jakby na dwóch liniach czasowych, teraźniejszej i przeszłej. I tutaj właśnie w tej książce to jest ta linia teraźniejsza dotyczy Alice, która otrzymuje w spadku mieszkanie po babci. Babcia opuściła Paryż podczas niemieckiej okupacji, no i nigdy do tego mieszkania nie wróciła, więc w momencie, kiedy Alice przybywa do Paryża, nie jedzie zwiedzać stolicy Francji, tylko postanawia odkryć, dlaczego jej babcia opuściła raz na zawsze Paryż i to mieszkanie w ogóle nie było otwierane przez 70 lat, więc ona stara się odkryć, co się tak naprawdę wtedy działo. No a akcja z przeszłości to jest właśnie ta historia babci. Ja uwielbiam takie historie, gdzie właśnie teraźniejszość miesza się z przeszłością, jest jakieś odkrywanie tajemnicy, poznawanie swoich przodków. Jestem kupiona. No i jeszcze Paryż. <laughs> Tutaj jest jakaś taka grubsza paczucha od wydawnictwa poznańskiego. Zaraz zobaczymy, co znajduje się w środku, bo tak wszystko, co miałam dostać, chyba już dostałam. A o kurczę, jakiś kubek. Wow! <laughs> Jestem w szoku. Aha. Ojej. <laughs> Ale super! O, nie spodziewałam się tego. Zobaczcie, aż mi rumieńce wyszły na policzki. No nie otworzę tego. <laughs> Musicie mi dać czas. Kubek. Jeżeli nie widzicie, to tutaj Wam pokażę. O. Teraz powinna jak taka profesjonalna vlogerka, tak, żeby ostrość się łapała. Jest to kubek z wydawnictwa poznańskiego, dokładnie z serii skandynawskiej. Oni mówią, Daria rysuje. Ja widziałam na Instastory właśnie te kubki. Miałam w Afryce farmę u stóp góry Ngong. Karen Blixen, Pożegnanie z Afryką. Ja tutaj... O, <laughs> moja broda! <laughs> Czy wy to słyszeliście? <laughs> O mamo! Ja tutaj akurat mam Pożegnanie z Afryką. To jest ostatnia książka, którą sobie zakupiłam i której mi brakowało. Teraz mam skompletowaną całą serię. Tutaj jeszcze jest magnes. No, przecudownie to wygląda, więc jestem w szoku, bo nawet nie wiedziałam, że ta paczka ma do mnie przyjść. I w środku jest też notes. Roya Jacobsena Niewidzialni to jest książka, którą... Książka, no tutaj akurat jest notes, ale książkę Wam recenzowałam na kanale, zresztą całą serię, nie całą serię skandynawską, tylko tę trylogię Roya Jacobsena Niewidzialni, Białe Morze i Oczy z Rigela. Niewidzialni to jest pierwszy tom. Bardzo, bardzo, bardzo Wam te książki polecam. I teraz nie wiem, gdzie mam to odłożyć. A, tutaj jeszcze coś jest?
Tak, dostałam list. Ojej, dziękuję, dziękuję, jest <laughs> niezmiernie miło, ale super, wow. W każdym razie w tym liściku jest też zapowiedź kolejnej książki z serii skandynawskiej, więc ja już zacieram ręce i się nie mogę doczekać. <gasps> Uwielbiam tę serię, naprawdę. Nie dość, że dobrze wygląda, to jeszcze świetnie się to czyta. Powiem Wam tak, że zostały ostatnie dwie paczki, przy czym jedna z książką i jedna nie. Ale to Wam zaraz pokażę. Najpierw zaczniemy od tej z książką. A, właśnie patrzę na to, do kogo została zaadresowana ta paczka, bo nie kojarzę, że powinnam ją dostać. I widzę, że imię i nazwisko nie jest moje, ale adres i numer telefonu już tak. Zostawię ją i napiszę do wydawnictwa, co z tą paczką mam zrobić, czy mam odesłać, czy jak, to znaczy jak mam ją odesłać, bo nie wiem. Także przejdę do tej ostatniej paczki, nawet się tak złożyło, że została jedna paczka. I akurat tutaj wiem, co znajduje się w środku i mega się jaram, bo tutaj w środku mamy to, tam, to. Myślałam, że tylko jedna rzecz przyjdzie, a tutaj dwie. Uuu, jej. Koszulka i bluza od weneedya. Pokażę Wam. Wow, ale ekstra. Dobra, słuchajcie, przymierzam. Jak na Ojejku, jest duża. Jest duża cudowności. Właśnie mówiłam, że chcę dużą, bo ja mam zawsze problem, że mam za krótkie rękawki i tak, tak. Jest idealnie. Czy teraz mogę siedzieć z tym jednorożcem tutaj? <laughs> Ale super. No i koszulka, podobnie jak bluza, duża. Taka bardzo, bardzo duża, bo widzę, że będzie mi tak do połowy ud, ale ja się jaram, bo lubię takie koszulki duże. Ale super. Jejku, a jakie to jest przyjemne i ciepłe, bo to od środka, czekajcie, od środka ma taki polarek. No, także gdybyście chcieli w ogóle taką bluzę, to też jest na stronie Wydaje Nam Się. Ja w opisie na dole umieszczę Wam linki do wszystkich tych książek, gdybyście byli zainteresowani. A właśnie, jak już teraz mówię o linkach. Sprawa wygląda następująco, że ja jakoś od miesiąca, dwóch mam link afiliacyjny do taniej książki. I w momencie, kiedy przez ten link wejdziecie i zamówicie książki, to jakby nic nie tracicie, nic się tam nie dzieje, tylko że w momencie, kiedy właśnie przejdziecie przez ten link, ja dostanę jakby 5%, no jakoś tam to jest liczone, w każdym razie ja dostanę 5% z tej kwoty. Ja nie potrafię siebie reklamować. W każdym razie może być to wsparcie dla mnie, Was w żaden sposób to nie obciąża. Niemniej jednak gdybyście byli zainteresowani właśnie zrobić zakupy na taniej książce i skorzystalibyście z tego linku, to byłoby super. Jeżeli nie, też spoko, bo wiem, że inni twórcy też mają właśnie te linki afiliacyjne, więc warto korzystać też z ich linków. Jak mówię, ja nie potrafię siebie reklamować. <laughs> Więc tak, kochani, tylko takie ogłoszenie. Zaczynałam ogłoszeniem o maratonie, kończę też ogłoszeniem, także piękna klamra kompozycyjna. <laughs> Kochani, jeżeli chodzi o książki, to to wszystko. Dajcie koniecznie znać, czy o którejś z tych pozycji słyszeliście, czy którąś chcielibyście bardziej zobaczyć na tym kanale. Jestem ciekawa Waszych opinii. Dajcie koniecznie znać też, jakie Wy ostatnio zakupiliście książki, o jakie pozycje wzbogaciła się Wasza biblioteczka. Jestem ciekawa, aczkolwiek ja powstrzymuję się przed kupowaniem. Mam teraz inne wydatki i mam mnóstwo książek do czytania. Tak, <laughs> więc nie kupuję żadnych nowych książek, ale przypuszczam, że jak mnie tak zarzucicie jakimiś nowościami ciekawymi, to się złamię. Dobra, okej, koniec. Także z mojej strony to wszystko. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy jesteście zainteresowani maratonem. Ja dziękuję Wam najmocniej za uwagę. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. Dużo zdrówka, trzymajcie się ciepło i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!